Zapraszam Was na film z urywek z tego filmu, co wpadł dopiero na kanał, więc serdecznie na, Was na niego zapraszam. Wpadajcie, a ja przechodzę już do tych uryweczek. Zakładamy kantarki.
Cztery.
Takie będzie szybkie przejście. Ala, na trzy cztery ustaj tutaj przy mnie i rzucamy na trzy cztery na konie kantarki i zaraz zobaczycie e, już je w kantarkach. trzy cztery.
Cztery.
Póki mi się nie znudzisz. Dobra, dawaj.
Czekaj, jak ja to nagrywam.
Dobra, zakładamy. Słuchajcie, jesteśmy w trakcie teraz ujęcia, że rzucamy kantary i...
A, to tak.
E, no sama nie wiesz, no. E, że rzucamy kantary na łeb konia i zaraz...
Nie.
E, no. I zaraz e, będzie takie przejście, że niby pff, już jest kantar na nim, więc...
Dopóki mi się nie...
E, no. Mega super. Czekaj, czekaj, źle! <laughs> Źle! I...
Ach.
Czekaj jeszcze. Dobra, Jezu.
Boże, bez nie ciągnij tego siodła.
<laughs> Dobra, już mamy koniki, zaraz wracamy do filmu. Bo... A wiecie, że ja zawsze tak robię, że... A w sumie to nie będę wam mówić.
Pusia.
Dobra, już. Ba, ba, ba. Gdzie jest ta szczotka? Ja pidi, dibi, goń mnie! Ja nie wytrzymam.
A, okej.
Nie!
Zatrzymaj!
O, nie, nie wyłącz! Ale poszła na chwilę do kibla. A ja zaczynam siodłać jeszcze konia. No zobaczcie, jak ona zostawia tego konia, no. No wiecie co? To to po prostu jest śmiech, nie? Więc siodłamy. Teraz siodełko. Proszę bardzo. Ej, osiodłamy jej pestkę szybko. Dobra, na speedrunie osiodłamy jej pestkę. Żeby nic nie miała co robić. <laughs> Szybko, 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 zanim przyjdzie za... Pestunia, pestunia, spokojnie, pestunia, spokojnie. Nie bój się, nie bój się, pestka, dawaj. O, przełożymy jej przez nawet paski. Pokażę wam. O, zobaczcie. Tutaj przez pasek. Kurna, no. Widzicie? Przełożymy jej. Ej, to mega pasuje ten czaprak ogólnie je, do niej. Giga, nie? Dobra, i zapinamy. Jeszcze tutaj po, yy, napierśnik. I będzie git. Więc czekamy na Ale.
Ala już idzie siodłem swojego konia. O, wow. Dobra, no, to było... O! Stój, Magna! Zróbmy im zdjęcie, no!
Zdjęcie.
Dobra, już, już, już! Wyłącz ten film! To będzie w przyspieszonym tempie. W ogóle umiesz założyć to o głowie?
No.
W ogóle umiesz założyć to o głowie?
Umiem.
O, ja będę ci to głowie. My ogólnie takie rzeczy ogólnie robimy poza nagrywką, więc chcieliśmy wam pokazać te kulisy.
No.
Ale cofnij, cofnij, cofnij. Musimy tak bardziej bokiem to ustawić. Boże, ale jak ty nie umiesz jeździć na koniu na biegunach. O Boże. To to było jest masakra, nie? Mm. Kulisy. Magnat, siedź tam cicho, bo... Ej, ale tylko, ale...
O, tu będą moje liczone upadki.
Ale tylko się tak, wiesz, nie, nie podsuwaj, żebyś mi podłogi nie porysowała.
Dobra.
Ej, do, ej, dobra, słuchajcie, tak teraz bez gadania serio się Magnatowi zepsuły bieguny.
Już wytarłam.
I nie, mo i nie można już w ogóle na nim teraz jeździć. Nie wiem, co na razie zrobię w ogóle. Nie mam głowy teraz, żeby myśleć o tym, więc na razie musimy szybko po prostu go tutaj ratować. Co ja teraz zrobię? W ogóle jak ja go teraz będę... On będzie, jak on będzie teraz na tym stał. Zobaczymy, czy on stoi w ogóle. No. Słuchajcie, jesteśmy teraz w trakcie nagrywania ogólnie filmu. I ogólnie to tragedia. Naprawdę, Magnat, no zepsuły mu się te... Y, zepsuły mu się te, te bieguny. Nie wiem, co teraz mam zrobić. No naprawdę. Teraz nie będzie można jeździć na Magnacie przez dłuższy czas. Więc no, szybko to wycieramy i, i wracamy do filmu.
Dzień dobry.
Dzień dobry.
E, proszę pani, no jest tak szczerze, to z magnatem jest źle. Nie, czekaj. E, no a tak serio, to będę musiała jakoś naprawić to magnata szczerze. Nie wiem, co na razie wykombinuję, ale no coś trzeba będzie zrobić, przecież nie mogę stracić magnata w ogóle. No więc nie wiem, czy dokupię coś, czy zrobię nowe bieguny, czy coś. Musimy jak najszybciej to z tatą zrobić, bo inaczej no z magnata na razie będzie popiół. Dobra, słuchajcie, trzeba skończyć już ten filmik, więc no oto tyle, jeśli chodzi o dodatkowe sceny. Jest mi przykro, ale tak serio teraz mi jest przykro. Poza już filmem to naprawdę mi jest bardzo przykro, bo no chcę naprawić tego magnata, żeby jeszcze dało się na nim jeździć, bo inaczej to będzie kicha, więc wszystko musimy tu szybko posprzątać i zaraz, yy, no, no i zaraz powiem tacie wszystko i tak dalej i ustalimy, co zrobić dalej z magnatem. Pa! Pa!